Witam Was, ja jestem Dunsior, a to jest drugi odcinek ze Skywarsów na moim kanale. Jesteśmy na serwerze M C Craft Games, co jest już no, normalne. Chyba zawsze z tego serwera będę nagrywał, chociaż nie, nieważne. I no i witam Was i bez przedłużania widzimy się już na pierwszej arence. Okej, więc jesteśmy już na pierwszej arence i no i już mam nadzieję, że pójdzie mi w miarę, w miarę, w miarę dobrze, że nikt mnie nie zabije. Albo że ja kogoś zabiję. To już jest... Uh, już myślałem, że ktoś tu jest. Idę na górę. Bo czemu by nie? Lubię chodzić na górę. Tu mam ten koleś też idzie na górę. Czemu wszyscy korzystają z mojej taktyki? Okej, nawet się dobrze ułożyły rzeczy. Chyba nie muszę ich tutaj poprawiać. O, tam bym się przeszedł. Ale jak ktoś będzie mnie atakował, to użyję super ninja. Ha! U, ktoś zginął. Hmm. Dobra, i teraz nie wiem, co za bardzo robić. Czy atakować, czy co? Może kogoś z łuku namierzyć. Kogoś nie ma na tamtej wyspie. Mm. No dobra. Nie, wydaje mi się, jakby był. Ktoś tam, a na mojej nikogo nie ma? Hmm, cały czas te napisy plus cztery monety. O Jezus, no dobra, już tak przez minutę. O. Pięknie. Jest! Dobra. Jestem po prostu świetnym snajperem. Tak dzisiaj sobie troszkę grałem w te Skywarsy i mi nawet dobrze szło. Się napra- I polepszyłem swoje umiejętności łucznika. Gdzie jest najbliższy koleś? Może tak. O. Za mną? dziewiętnaście metrów pode mną. Tak jest. Wow, lag. Okej. Może tak być.
Ha, i on nie wiedział i tam jest. Ostatni typ. I on jest na górze. Co nie jest zbyt przyjemne. Ale mając super ninja, super skoczka i w ogóle nic, żadnego przedmiotu stałego jeszcze nie wykorzystałem. Znaczy, je, przepraszam, jedną strzałę. Więc może pora na Ender Perłę? W sumie czemu by nie? Uff. Bum, z łuku dostaniesz. No nie, naprawdę nie trafiłem. O, teraz dobrze trafiłem. Jestem łucznikiem nad łuczników. Teraz czy on do mnie zleci? No nie, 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 nie. Nie, no. Kurde. No niestety nie udało mi się wygrać tej arenki. Ale no cóż, zabiłem dwie osoby, więc nawet nie tak źle. I widzimy się już na kolejnej. Do zobaczenia. No dobra, więc jesteśmy już na następnej arence. Mam nadzieję, że pójdzie mi tak dobrze jak tamta. Co najmniej. Co najmniej, bo fajnie by było jednak gdybym wygrał. Mam mnóstwo broni. Do wyboru, do koloru, ale ja chyba wezmę żelazny miecz. O, hełm. Mam zawsze spoko. Boże, już myślałem, że nie mam bloczków żadnych. To by było głupie. To tu, to tu. I refill też zawsze spoko. Okej, więc możemy sobie poczekać na... Wow! Co? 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 Ten bruk nie jest... No, co jest? Zabijmy S K to ja. Dobra. Widać, nie był on groźnym przeciwnikiem. Znaczy takim... O, i mamy teraz bloczki. Taki fajny nick, żyrafa, fa, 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 fa. Wow. No i spadłem. Dobra, ważne, że kogoś zabiłem. Mm. Nie trafię. Trafiłem. Pięknie, ludzie. Pięknie po prostu. To się nazywa naprawdę. Nie wiem, albo fart, albo... Albo skill. Uratowałam ci życie, kolego. Kolego, który tam jesteś. Hmm. Hmm. Kurde, nie wiem, czy tam rzucać perłę. Bo jak nie trafię, to...
A. To jest żyrafa, fa, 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 fa. A, trudno, ryzyko. Okej. Nie, nie z wędki. Baranie. Ty baranie. Ogarnij się. <laughs> Poleciał! <laughs> Nawet nie ten. Boże, ludzie. Czemu on nie zlatuje? Woda jakaś? Niestety muszę to zrobić. Padaj. Już? Boże. Nie. A, już żyrafafa. Szaleje. Ten już zdedał. Można tak powiedzieć. Już się nim nie musimy przejmować. No ale się sprytnie złapał wody. Puszka! Teraz nie. Teraz nagrywam. <laughs> Sorry. Puszka Pepsi, nie dzwoń do mnie! Na Skype'ie. Lokowanie produktu. Puszka Pepsi. <laughs> Boże, jak to zabrzmiało. Tak prawdziwie lokowa-, jakbym lokował Pepsi. Kurde! Ja reklamuję osobę. No nie mogę teraz, puszka. Nie mogę teraz, jestem zajęty nagrywaniem. Gdzie jest ten koleś? Dobra, ta remka jest lepsza niż tamta, bo już zrobiłem trzy osoby, więc jest spokojnie. Została żyrafa, fa, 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 fa. Puszka Pepsi, jesteś tak w ogóle? No jestem, ale nagrywam. Ha! Nie trafiłeś. Ło, dobry jesteś. O nie, dobra. Pff, spokojnie. Szuka śnieżek, tak? Znając życie. No i mi się bloki skończyły. Poważnie. <laughs> Jaki pech. Kurde, trzeba było o tym pomyśleć wcześniej. Nie wiem, co teraz.
Ehm, doskoczę? A! Próbuję. Pff. Dobra, nie doskoczyłem. O! Cofka. No, cofka. No czemu piszecie mi wszyscy ludzie na Skype'ie? Teraz nagrywam. Co ja teraz zrobię? No nie mam bloczków. W ogóle. Boże, chodź. C H. Ludzie, przestańcie mi pisać. No nie, no ja stąd nie doskoczę. Kilofa? Nie, mam kilof. Czekajcie. <laughs> Nie, to głupie ludzie. Ale dobra, dwa klocki zaoszczędziłem. Czekajcie. Pyk, pyk. Dobra, kolego, już zaoszczędziłem trochę. <laughs> Spróbuję teraz doskoczyć. Dobra, kolejny. Jest tu oszczędzanie max, maxa. To może dziwnie wyglądać. On do mnie ze śnieżek nawala. Oj, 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 oj. No jakbym spadł, to byś pożałował. Dobra. Ale długa już ta runda, ludzie. Teraz. Ha, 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 ha. Pora na zwycięstwo wreszcie tej rundy. Dobra. Okej, a więc ta rundka wyszła mi całkiem, całkiem, bardzo całkiem dobrze. Chyba mój rekord na odcinku, zabić czterech graczy oraz zdobyć dwadzieścia sześć monet. A przez to, że ta rundka była dosyć długa, bo trwała chyba sześć minut z tego co widziałem, to widzimy się już raczej na ostatniej, tak? Zaraz, która to jest? Druga. Druga. To... Nie, druga? Chyba druga. Nieważne. Druga to do zobaczenia w ostatniej. Dobra, więc widzimy się już na ostatniej arence w tym odcinku. Jest to mapa, którą lubię. Lubię, nie powiem. O, kamienny kilof. O, trzy pary butów, no. Koleś, który tu mieszkał, musiał naprawdę, chyba był kobietą. Eee, to tu, to tu.
Ha, wejdę sobie na drzewo. Kurde, nie mam śnieżek, ale bym zepsuł, zepchnął tego kolesia. No nie, i przez to jakiś koleś zginie. Zginie marnie. Ła, ubieraj się. A ja cię zepchnę. Ha! I to jest teraz, ludzie, diaksowy miecz. Mam diaksowy miecz. I super ninja. Myślę, że tą arenkę mogę wygrać. O Jezus, tam jest drugi złoty. Trafiłem! Boże, ale, ale mi dzisiaj idzie z łuku dobrze. Ludzie. Coś pięknego. Kurde, ale tego kolesia sklepałem ładnie, no. Muszę się pochwalić. Idź, idź, idź z tymi śnieżkami. No, ty z łukiem też. Jestem lepszy z łuku. Ha, ty nie trafiłeś, ja też. Wojna nauki. Ło, trafiłeś mnie. Brawo. Dobra, a ja sobie zjem refila. Bo refile smaczne są. O kurde, ten koleś jest... No, coś czuję, że jednak nie będzie tak łatwo mi wygrać te rundki, wiecie? Mimo że mam diaksowy miecz i dwie enderperły. Zmarnowałem tyle kobla. Czy mi teraz starczy? Jeszcze raz. Poważnie! Kurde. Dawać mi bloczki, ludzie. Dobra, okej. Ważne, że chociaż ten. Go zabiłem. Chociaż zmarnowałem troszkę super ninja. Ale... Ale zostałem z tym złotym. Ludzie, to będzie trudne, naprawdę. Bo ja już nie mam super ninja. On pewnie ma. Nagrywam. Nie oszukuj. Z łuku. Ja oszukuję. On oszukuje. Trzeba go zgłosić.
Teraz patrz. Dobra, patrzę. Błąd ze Śnieżki go! Ty mi się nie odpłacaj, nic. Widziałem. Nie dałem się nabrać, ale i tak mnie zabije. Niestety. Oj, wbiłem na jakąś arenę. Dobra, no niestety mnie zabił, ale myślę, że i tak mi nawet nieźle to poszło. Myślę, że ładnie go sklepałem. No tylko, że jak on jest cały złoty i ma super zbroję i w ogóle ten. To nie ma szans za bardzo. Dobra. Ja teraz też sobie zbieram na stały diaksowy mieczyk, a potem może na zbrojkę. No. Dobra. To wszyscy, którzy oglądali ten odcinek, dzięki. Zostawcie łapkę w górę, będzie fajnie. I, i tablet mi się rozładował, spoko. I no to do zobaczenia w kolejnych filmikach. Żegna was Dunsior, czyli ja. I cześć!